Drukarka Canon i-SENSYS LBP243dw, bo tak brzmi pełna nazwa tego urządzenia, to czarno-biała drukarka laserowa z serii i-SENSYS, której celem jest zwiększenie wydajności i produktywności. Tu Przemek z DrTusz i w tym krótkim odcinku opowiem o niej kilka słów. Zapraszam do oglądania. Jest to kompaktowa i efektywna drukarka laserowa, zaprojektowana raczej do mniejszych biur i małych firm. Nie jest to urządzenie wielofunkcyjne, więc umożliwia ono tylko i wyłącznie drukowanie. Jest wyposażona w maksymalną pojemność wejściową papieru do 900 arkuszy A4, obsługując środowiska biurowe ze sporymi potrzebami drukowania. Zalecane obciążenie to między 750 a 4000 stron miesięcznie. Skąd taka pojemność podajników? Już wyjaśniam. W standardzie występują dwa podajniki mogące pomieścić w sumie do 350 arkuszów. Dolna kaseta jest w stanie pomieścić ich do 250, natomiast uniwersalny podajnik znajdujący się powyżej do 100. Istnieje możliwość dokupienia dodatkowego podajnika na papier mogącego pomieścić do 550 arkuszy papieru A4. Drukarka obsługuje różne rodzaje papieru, takie jak makulaturowy, papier o wysokiej gramaturze do 199 g na metr kwadratowy, papier o niskiej gramaturze, papier powlekany, ale też etykiety, pocztówki i koperty. Model LBP243dw charakteryzuje się bardzo szybkim wydrukiem, bo jest w stanie wydrukować jednostronnie do 36 stron A4 na minutę oraz charakteryzuje się szybkim czasem pierwszego wydruku wynoszącym około 5 sekund. Sprawia to, że ten Canon jest doskonałym wyborem dla tych, którzy potrzebują szybkiego, stabilnego i niezawodnego drukowania, aby nie stać zbyt długo przy drukarce podczas większej ilości dokumentów jednocześnie potrzebnych do wydrukowania. Dodatkowym atutem tego urządzenia jest zdecydowanie możliwość druku dwustronnego, który również ma wpływ na czas oczekiwania wydruku wielostronicowych materiałów. Konfiguracja ustawień drukarki i zarządzanie nimi odbywa się przy pomocy pięciowierszowego wyświetlacza LCD i panelu klawiszowym znajdującym się pod tym ekranem. Dzięki łączności Wi-Fi i funkcji Wi-Fi Direct można bezproblemowo łączyć się z urządzeniami mobilnymi, jak i komputerami stacjonarnymi. Mobilną obsługę urządzenia ułatwiają aplikacje takie jak Canon Print Business, AirPrint na iOS czy Mopria na Androidzie. Producent przewidział kompatybilne z tym urządzeniem tonery o wydajnościach do 3000 stron oraz do 10 200 stron, zaznaczając, że podane wyniki są określane przy 5% zaczernieniu strony.
Wraz z zakupem nowego urządzenia dołączony jest w zestawie toner startowy o przybliżonej wartości wydajności do 1500 stron. Na stronie naszego sklepu internetowego www.drtusz.pl można sprawdzić, jak się prezentuje oferta tonerów pasujących do tego urządzenia. Podsumowując, model ten wyraźnie jest skierowany do małych i średnich biur szukających równowagi między wydajnością i łatwością obsługi. Jego konstrukcja i funkcje sugerują, że jest dobrze przystosowany do miejsc, które wymagają niezawodnego i bezpiecznego drukowania sporej ilości materiałów. Jeśli brak funkcji skanowania, jak to bywa w przypadku urządzeń wielofunkcyjnych, i brak możliwości druku w kolorze nie jest przeszkodą, to warto zastanowić się nad kupnem tej drukarki do swojego przedsiębiorstwa. A w tym odcinku to by było na tyle. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału po więcej materiałów o takiej treści. Możecie zostawić po sobie łapkę w górę, jeśli film Wam się spodobał. My widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!